Dziękuję za przybycie. Powodem dzisiejszego spotkania jest pozyskanie przez Elanę Toruń nowego piłkarza. Co prawda jesteśmy poza oknem transferowym, ale Jon był zawodnikiem wolnym i dzięki temu ten transfer był możliwy. Także chciałbym Państwu zaprezentować Jon Errasti Zabaleta. Dzień dobry, Jon. Jon jeszcze po polsku nie mówi, ale jest z nami trener Neagu, który będzie nam tutaj pomagał w tłumaczeniu z hiszpańskiego.
Buenos días.
Może zacznijmy od prezesa Jarosława Więckowskiego. Były przedstawiał prezes Jarosław Więckowski, trener Rafał Górak i Jon Errasti Zabaleta. Prezesie, jak do tego doszło? Jak udało się ściągnąć takiego piłkarza? Może też chwilę poświęci Pan czasu, żeby powiedzieć o osiągnięciach Jona.
No, rozmowy de facto prowadziliśmy ponad miesiąc wstecz. Były różne propozycje, on miał i tutaj rzeczywiście na nasze szczęście udało się dopiąć te sprawy i od wczoraj Jon jest naszym zawodnikiem. Patrząc na oczywiście CV, występy, gdzie występował, no to jest rzeczywiście osoba, która nam, tak liczymy, bardzo pomoże w jak najlepszej grze i w celu, który sobie postawiliśmy. Rozegranych 26 meczy w La Liga, czyli pierwszej lidze czy ekstraklasie hiszpańskiej. 60 bodajże 9 meczy w La Liga 2, również grał w Italii,
Serie B dokładnie.
w Serie B. Także no rzeczywiście zawodnik z bardzo dobrymi umiejętnościami i mamy nadzieję, że rzeczywiście jest to historyczna chwila, jeśli chodzi o Elanę, no, takiego zawodnika z taką przeszłością w Elanie do tej pory nie było. Ciekawostką jest to, że przecież jeszcze nie tak dawno występował przeciwko czy to Messiemu, czy Ronaldo.
Zapytamy Jona o to, ale teraz pytanie do trenera Rafała Góraka. Trenerze, proszę powiedzieć, na jakiej pozycji Jon gra i jego charakterystykę.
Znaczy on charakterystycznie można powiedzieć, to jest zawodnik środka pola, czyli środkowy pomocnik i potem w zależności od tego, w jakim ustawieniu dana drużyna gra, to można na takiego zawodnika nadać różne założenia taktyczne. Wydaje mi się, że przy naszej grze, która ma charakter ofensywny, to jest taki zawodnik, którego szukamy, bo na pewno bardzo dużo zadań defensywnych także wykonuje dobrze. Także tak jak mówię, na pewno będziemy się starali w odpowiedni sposób wkomponować go do naszego zespołu i mam nadzieję, że to dzisiaj jest duże wzmocnienie naszej drużyny.
Trenerze Nagu, proszę zapytać Jona, jak się czuje w Polsce, w Toruniu. Jest dopiero 2 dni, ale może już jakieś pierwsze wrażenia.
Jon, ¿cómo te sientes en Polonia, en Toruń?
Bueno, lo primero, muy feliz y muy agradecido al club, a la ciudad por la bienvenida. Para mí es
Bardzo dobrze się czuję, mówię, jest bardzo szczęśliwy, że tutaj trafił, podoba mu się ten w Polsce.
muy agradecido de verdad, pues, a todo el mundo que me han ayudado desde hace 2 días que llegué. La verdad que ha sido una bienvenida muy buena.
Mówi, że jest szczęśliwy, że jest bardzo dobrze, podoba mu się tutaj w ogóle, jak to wszystko działa i oglądał na przykład boisko, stadion, mówi, że fajnie, chciał tutaj grać.
Zapytaj trenerze Nagu Jona, czy słyszał o hiszpańskich zawodnikach w Polsce, o Carlitosie, Angulo, Dani Ramirezie i Mazie na przykład.
Jon, has oído hablar de jugadores españoles en Polonia? Carlitos, Dani Ramírez, Angulo y más.
Sí, los conozco porque, bueno, alguna vez he jugado contra alguno de ellos en contra, pero
Mówię, że zna, bo jeden z nich przeciwko jednemu to już grał. A cómo se llama? Jugador contra jugador?
he jugado contra Igor Angulo.
Igor Angulo, jugador Igor Angulo.
Sí, he jugado contra él y, bueno, son grandes futbolistas y lo están haciendo muy bien aquí en Polonia.
Mówię, że Angulo jest bardzo, bardzo dobry piłkarz i to także fajnie tutaj w Polsce gra. Pokazuje to.
I jakie cele sobie postawiłeś tutaj przed przyjazdem do Torunia?
¿Cuáles son tus objetivos del equipo de Elana Toruń?
El objetivo número uno, ayudar al Elana Toruń a cumplir sus objetivos.
Mówię, że pierwszy to jest, żeby pomagać Elanie, żeby awansować w lidze wyżej.
Vengo con muchísimas ganas, muchas ganas, mucha fuerza para ayudar al equipo.
Mówię, że będzie się starał, będzie dawał wszystko, żeby pomagać drużynie.
Y sobre todo quiero empezar a trabajar ya.
Mówię, że będzie na boisku wszystko tam pracował, żeby wszystko zrobił, żeby było dobrze.
Jon, jak to się stało, że w ogóle trafiłeś do Polski z twojej perspektywy, jak to wyglądało?
¿Cómo fue que viniste a Polonia?
Esta posibilidad surgió la semana pasada y
No, no, no.
la oportunidad de venir a Elana
Aha. Aha, dostał taką propozycję, żeby przyszedł tutaj Elana.
y bueno, yo para mí fue una buena noticia porque el Elana me permitía venir a un país que quería venir a jugar a fútbol.
I mówi, że Elana da mu wszystko, żeby on tutaj grał i żeby się rozwijał jako piłkarz.
Y estoy muy, muy contento de esa situación y de esa oportunidad.
I mówi, że to jest taka sytuacja i się cieszę, że ma takie okazje, żeby tutaj były, żeby grać. Nie? Cieszę się tego.
Sí. Y prometo dar el máximo.
I mu obiecał, że będzie dawał wszystko na maksimum.
Mhm. To jeszcze Jon, powiedz, jak wspominasz mecze przeciwko Realowi i Barcelonie?
Come si tu jugador del Barcelona, sí, contra Barcelona y Real Madrid.
Sí.
Come te partite? Come so...
Son partidos bonitos para disfrutar, pero sabes que lo lógico es perder.
Mówi, że dobre, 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 dobre te mecze było, ale logiczne, <laughs> że to było mocne, mocne wyniki.
Pero a mí no me gusta perder.
Ale mówi, że jemu się nie podobały te mecze. <laughs>
Przypomnijmy, ja tylko przypomnę, że w tych meczach 0-3 i 0-4 padały wyniki.
To tak i tak nieźle, nie?
Aha, de partido były 0-3 i 0-4, ja to partido.
Sí, habéis mirado, ¿eh?
<laughs> On wszystko mówi tak, tak było, tak się stało.
Dziękuję, Jon. Prezesie,
Gracias.
jeszcze chciałem zapytać, na jaki okres został podpisany kontrakt z Jonem?
Kontrakt podpisaliśmy do końca czerwca. Znaczy uzgodniliśmy, że po zakończeniu rozgrywek, jeśli i on, i my będziemy zadowoleni, usiądziemy do dalszych rozmów. Jest możliwość, że on zostanie z nami dłużej.
Trenerze, proszę powiedzieć, czy Jon będzie już brany pod uwagę przy najbliższym spotkaniu z Górnikiem Łęczna, czy będzie jeszcze stopniowo wprowadzony do zespołu?
To znaczy najważniejszy jest trening i wejście Jona w trening. Ja będę czekał na informację od prezesa, czy wszelkie kwestie odnośnie uprawnienia Jona do gry uda się nam zrobić do dnia dzisiejszego. Jeżeli takie zielone światło będę miał, to w tym momencie będę rozważał nawet taką możliwość. Jeszcze jutro mamy trening, jutro wyjeżdżamy, także czasu mamy troszkę. Jeżeli uda się w klubie uporać z tymi wszystkimi drobnymi szczegółami, które muszą zostać dopełnione, to wtedy będę decydował. Teraz nic więcej nie powiem.
Czy są pytania z sali? Jeżeli wyczerpaliśmy temat, to dziękuję bardzo. Za chwilę możemy zrobić sesję fotograficzną z Jonem.
Una sesja foto. Una sesja foto. ¿Sí?
Una foto.
Indywidualne rozmowy, jeżeli chcecie.